Cześć, witajcie w nowym programie Motorlandu. To nowy format, w którym będziemy pokazywać nowości na salonie, w którym będziemy odwiedzać najlepszych, najciekawszych dealerów naszych marek w Polsce. A dzisiaj naszym gościem będzie Kuba, którego mieliście poznać już przy okazji jednego z testów. Kuba jest osobą, która, która testuje dla nas motocykle. E, o, i właśnie do nas przyszedł.
Cześć Dominik. Witajcie.
Cześć.
Wszyscy się zastanawiają, ja również, jak mógłbyś w dwóch, trzech zdaniach opowiedzieć o tym, gdzie my jesteśmy?
Jest to takie miejsce, które jest przede wszystkim showroomem. Mamy tutaj, zaryzykuję stwierdzenie, największą bazę pojazdów testowych, w którym możesz bez żadnych formalności odbyć jazdę testową do godziny.
Odbyć jazdę testową. Ile ona trwa? Keeway, Keeway, Keeway.
Eee, tak, Keeway, bardzo dobrze sprzedające się, się modele.
Później może o nich, tak? I Benelli.
Tak. Od, od wielu lat e, Benelli jest w rękach Gili, to jest koncert Gili, z tego co sprawdziłem, prawidłowo mówi się Gili.
Gili, Gili, Gili.
To, co jest istotne i właściwie najważniejsze dla mnie, ale też dla, dla wielu motocyklistów, Benelli cały czas biuro projektowe i cały zarząd jest w Pesaro, tam gdzie Benelli powstało.
Mhm. Tak.
Więc to, co, to, co dają Włosi, czyli design niepowtarzalny e, i dbałość o detale, tak?
Mhm. Tak, charakteru nie można im odmówić.
Tego, tego nie masz w każdym, w każdym motocyklu, e, a to, to, to wyróżnia zdecydowanie Benelli.
Mhm. Tutaj mamy pierwszą sto dwudziestkę piątkę, takie entry level.
Tak, B N sto dwadzieścia pięć to też jest świetny motocykl, kratownicowa rama, no, dużo stylu. sto dwadzieścia pięć, początkujący użytkownicy też potrzebują, po, po, poszukują i potrzebują stylu i klasy w, w pierwszym.
Nie no, wiadomo. Trzeba się na czymś nauczyć jeździć, a jeżeli to ma jeszcze wyglądać, to tym lepiej.
Dokładnie. Zgadza się. Benelli Imperiale, czyli klasyka moto a la moto, też cieszy się dużą, dużą popularnością. No i cała gama Leoncino oczywiście, to miałeś okazję już jakby część poznać, od sto dwudziestki piątki przez dwieście pięćdziesiąt, pięćset aż do, do, do naszych, do naszych królewskich lwów, do, do osiemsetek.
Tak. Bardzo dobre wrażenia.
I oczywiście na koniec, to też będzie drugi bohater naszego odcinka, niekwestionowany lider sprzedaży, zrobił ogromny wynik sprzedażowy, ale Motor-Land to oczywiście nie tylko Benelli, to też inne marki, tak jak Kymco.
Jako ciekawostkę Wam powiem, że Kymco robiło kiedyś silniki dla Hondy, tak? Mieli właśnie linie produkcyjne.
Kim, Kymco, Kymco w ogóle było podwykonawcą dla Hondy. Przez wiele, wiele lat oni, oni byli podwykonawcą, który produkował skutery Honda.
Tak.
No i w pewnym momencie uznali, że, że mogą zrobić pewne rzeczy lepiej i tak w istocie jest.
Mhm.
To jest następca e, dotychczasowego Downtowna, który jest wręcz, no, może nie ikoniczny, ale, ale legendarne zasięgi są po sto dwadzieścia do stu czterdziestu tysięcy bez remontów silnika.
Tak? Mhm, mhm. Serio?
Tak. To jest, mamy tak, mamy, po, tak, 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 to są nasi klienci, bardzo trzymają, bardzo trzymają wartość, yy, trzymają wartość wysoko i są poszukiwane na rynku, ponieważ yy, po prostu są bezawaryjne, ludzie sobie to cenią.
Tutaj macie takie przypadki w Motorlandzie? No. Okej. Okej.
Bo co się zmieniło? Yy, genialny napęd w nowym Kymco, po prostu mocowo plus dziewięć, plus dziewięć procent W stosunku do poprzednika.
A mocowo przede wszystkim, bo pewnie to wszystkich
Mówimy o wersji trzysta pięćdziesiąt. Oczywiście tak jak w wersji w przypadku poprzedniego Downtowna, tak jak w nowym.
Dobrze.
Jest zarówno sto dwadzieścia pięć, wersja dla wszystkich, powiedzmy, którzy mają prawo jazdy kategorii B wyłącznie, i wersja trzysta pięćdziesiąt, czyli taki maxi skuter przez trochę większe M.
Mhm. Tak. Dokładnie.
Tutaj wchodzą spokojnie dwa kaski, dwa, dwa pełne kaski, tak.
Mhm. Pokażmy może naszym widzom, jak to wygląda. Faktycznie imponujący, czyli zakupy, wyjazd na siłownię,
Jest ogromny. Dwa pełne kaski i spokojnie siedem kilo ziemniaków, to jest sprawdzona informacja.
albo na przykład odbiór dziecka z przedszkola, czy z jakichś zajęć i wrzucenie plecaka do środka.
Śpiące niemowlę to jest tak, to jest spokojnie, <laughs> będzie ciepło, przyjemnie.
To jest to, co wrzucamy. Mhm. A ten dział kosmiczny tutaj po twojej prawej ręce, jakbyś zechciał tak delikatnie streścić.
Eee... Dobra, zapraszam Cię do naszego działu Space.
Co my tam mamy, bo to wygląda...
Z tego co pamiętam, to chyba z tym motocyklem miałeś już trochę do czynienia. Kuba go już testował. Co możesz powiedzieć o nim? Twoje pierwsze wrażenie?
Nietuzinkowy wygląd, po drugie zero problemów z odpalaniem, a po trzecie jednak to przyspieszenie, słuchajcie. Nie myślałem, że motocykl elektryczny bądź co bądź o tak niewielkiej mocy, bo jest to klasa stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych, jest nam w stanie dać tyle frajdy z jazdy. A jakie plany na dzisiaj?
No cóż, <laughs> cóż, no motocykle to wszystkim e, przygoda, frajda i jazda.
Na dzisiaj i na czas najbliższy tak zwany.
Mm, można o nich dużo mówić tutaj, ale proponuję po prostu wsiądźmy i jedźmy. Przygotowałem dla nas, dokładnie, przygotowałem dla nas dwa Leoncino.
Sprawdźmy, co potrafią.
Mamy zatagowane motocykle, po prostu spontan. Jedziemy na, jedziemy na południe.
Celem podróży był Kraków i nasz dealer Benelli Moto-Mio. Mając jednak do dyspozycji dwa przygodowe motocykle, zdecydowaliśmy nieco zboczyć z trasy i zgubić się gdzieś po drodze w terenie. Wybór padł na zamek w Olsztynie, gdzie zaczyna się szlak Orlich Gniazd. W pięknej scenerii pod zamkiem postanowiliśmy przyjrzeć się bliżej bohaterom naszego odcinka i zastanowić się, czy za trzydzieści kilka tysięcy złotych można kupić lepszego scramblera? Jest scrambler od Ducati, ale to ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Podobnie u Triumpha. Do tego mniejsza moc i nadal ponad dwadzieścia tysięcy więcej. Ponieważ nic nie przyszło nam do głowy, zrobiliśmy coś, co do głowy nam przyszło. Postanowiliśmy poupalać nasze lwiątka. Byliśmy bardzo zadowoleni z tego, jak Leoncino czują się na bezdrożach.
Po dniu spędzonym na leśnych i polnych ścieżkach Kraków przywitał nas bardziej pochmurną, wręcz deszczową aurą, która była miłym wytchnieniem po upalnym dniu. Również nasze zmysły estetyczne znalazły ukojenie w oazie włoskiego motocyklizmu.
Jak widzicie, jesteśmy w Krakowie, w salonie Moto-Mio, gdzie za chwilę porozmawiamy z właścicielem salonu oraz ze sprzedawcą, co spowodowało, że odnieśli tak spektakularny sukces. Cześć!
Siema.
Witamy.
Zapraszam do środka. Proszę bardzo.
Dziękujemy za zaproszenie do Twojego salonu. To bardzo piękne, bardzo włoskie miejsce. I chciałbym na początku zapytać, jak się zaczęła Twoja biznesowa przygoda z motocyklami?
Jakby to powiedzieć, motocykle wyssałem, że tak powiem, z mlekiem matki, bo odkąd pamiętam, jeżdżę na motocyklach. Wcześniej na motorowerach, skuterach, ale to są tak zamierzchłe czasy, że wstyd się przyznać. Biznesowo to jest dziewięćdziesiąty pierwszy rok i marka Suzuki jako oficjalny przedstawiciel marki Suzuki tutaj na terenie Małopolski w Krakowie. W roku dwa tysiące dziesiątym, po takim właściwie trochę tym krachu, stwierdziłem, że, że chyba już nie do końca chcę ten biznes prowadzić. No ale cały czas robiłem wokół motocykli, więc pomyślałem sobie, że warto, warto z powrotem wrócić do biznesu, ale do czegoś bardziej niszowego, pięknego, spektakularnego, może nie tak bardzo masowego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Powstał pomysł jak gdyby, żeby wejść w, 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 w mniej reprezentowane w, w marki, czyli włoskie marki, które, które dla mnie są kwintesencją <laughs> piękna, a też nie ukrywam, że absolutnie jakościowo i, i pod tym względem w tej chwili nie możemy, nie możemy kompletnie narzekać. Z pasji się nigdy nie wyrasta. Dla mnie, dla mnie ten biznes motocyklowy zawsze był pewnego rodzaju pasją. Dawniej ten biznes no, nie funkcjonował w taki sposób, że można było, mówiąc krótko, na chleb z masłem zarabiać.
E, Natomiast ta pasja pozostała. W momencie, kiedy zobaczyłem, że ta nisza na rynku polskim jest i właściwie nie jest reprezentowana według moich oczywiście kryteriów w taki sposób, żeby, żeby była, żeby istniała, więc postanowiłem, postanowiłem wejść właśnie w, w, marki, w marki włoskie. Ja chciałem, żeby to było miejsce dla absolutnych fanów, dla absolutnych ludzi, którzy chcą być otoczeni pięknymi rzeczami, więc raczej staramy się sprzedawać tylko i wyłącznie włoskie produkty
Mhm.
tutaj. Dbamy o wszystko, każdy detal, każdy musi się tu poczuć dobrze. No i może to, to jak gdyby owocuje tym, że, że jesteśmy postrzegani na rynku jako, jako jeden z najlepszych salonów w Polsce. Zresztą no, nagrody, które mamy przyznawane w tej chwili od, od właściwie już trzech lat jako najlepszy dealer w Polsce tychże marek, no też mówi samo za siebie.
Jak, jak zmienia się na tej przestrzeni tego czasu, jak zmieniła się, nie wiem, postrzeganie marki, jak zmienił się klient może przez te czternaście lat właśnie na włoskie motocykle?
To znaczy, powiem w ten sposób, cieszy bardzo przede wszystkim to, że w ogóle tak zwany rynek, ludzie wracają do motocykli, wracają do skuterów, wracają do jednośladów, jak gdyby troszeczkę wynika to z tego, że jak gdyby uwarunkowania może tutaj bardziej krakowskie, małopolskie, ale wydaje mi się, że to jest tendencja oczywiście w, w, jak gdyby w, w całej Polsce.
Mhm.
Po prostu ludzie, ludzie chcą mieć coś fajnego, wygodnego, podróżować szybciej, ciekawiej, z uśmiechem. Mamy to szczęście, że, że reprezentujemy chyba marki, które są z włoskich marek najbardziej rozpoznawalne, prawda? No bo jeżeli mówimy o Ducati, no to tak, to jest tak troszeczkę jakbyśmy mówili o Ferrari, prawda? No jest, jest to motocykl absolutnie topowy.
Jak najbardziej.
Jakość Ducati, jakość jak gdyby tej marki poszła bardzo, bardzo pięknie w górę i, i nie mogę absolutnie jednego złego słowa powiedzieć. Oczywiście design tych motocykli jest niepowtarzalny, jak w większości motocykli włoskich. One są po prostu piękne.
Powiedz, jak, jak w kontekście mm, wszystkich produktów u Ciebie wygląda właśnie marka Benelli? Zrobiła ogromny, ogromny, ogromny szum z T R K pięćset. W ogóle ten boom na, na Adventure'y nadal trwa.
Tak.
I myślę, że to, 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 to był taki największy koń pociągowy. Mm, jak Ty to widzisz? Jak widzisz markę Benelli na, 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 na tle innych włoskich marek?
Absolutnie znakomicie. Benelli od lat, od moich lat <laughs> To już wręcz historyczne lata, kojarzy się zawsze bardzo dobrze jako, jako bardzo ciekawy produkt. Od kilkunastu lat Benelli produkuje, produkuje dobre motocykle, bardzo przyzwoite, a w tej chwili, jeżeli chodzi o modelowy produkt w sensie T R K, który zrobił furorę nie tylko w Polsce, bo przecież sprzedaż tego motocykla w Europie, we Włoszech jest, powiedzmy sobie, w ogóle jakaś astronomiczna, prawda? Te modele T R K pięćset zrobiły naprawdę przez ostatnie cztery lata niesamowity ruch w ogóle w, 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 w postrzeganiu, ale przede wszystkim w, w sprzedaży. To są znakomitej jakości motocykle, które jednocześnie są, uważam, w bardzo, ale to bardzo przyzwoitej cenie i stąd prawdopodobnie część ludzi e, po prostu kupuje ten produkt dlatego, że jest bardzo dobry, dlatego, że jest bardzo ładny i bardzo po prostu porządny. Sama marka Benelli mówi sama za siebie, no produkt, który ma ponad sto lat, Jezus Maria.
Pierwsze sukcesy sportowe lata dwudzieste, trzydzieste, tak, które rozsławiły markę, więc to jest taki już porządne sto lat, tak, historii.
No, tak. Tak, tak, tak. Także to jest, to jest bardzo ciekawa historia, bo, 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 bo produktem T R K pierw pięćset, a teraz T R K siedemset, tak naprawdę Benelli zrewolucjonizowało w ogóle sprzedaż motocykli typu, typu enduro, ale mówimy o, o podróżniczych enduro, czyli to jest ten segment rynku, który najlepiej się sprzedaje, rozwija przez ostatnie co najmniej dziesięć lat, prawda? Więc tutaj strzał w dziesiątkę absolutnie. No mamy, mamy mnóstwo klientów, sprzedajemy tego naprawdę bardzo dużo. Cieszę się, że, że to jest marka, która uzupełniła jak gdyby tą, tą naszą paletę pozostałych marek e, e, i, i wstrzeliła się tutaj idealnie, w, że tak powiem, w ogóle w całą naszą koncepcję włoskości i, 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 i całego salonu.
Jasne. Moto-Mio, jako Moto-Mio macie też doskonałe wyniki w sprzedaży yy, T R K. Chciałem zapytać, jak to zrobiliście? W zasadzie odpowiedziałeś na to pytanie, więc nie będę go, nie będę go ponawiał.
Tak, ponoć sprzedajemy tych motocykli najwięcej. Znaczy mnie to akurat, mnie to akurat, przepraszam, bo to może nie jest skromne, ale jesteśmy dealerem roku w pozostałych markach już za dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, mam nadzieję, że dwudziesty czwarty. I, i z Benelli właściwie chyba będzie dokładnie tak samo, czyli pewno też będziemy go sprzedawali naj, i sprzedajemy najwięcej w Polsce. A z czego to wynika? Po prostu z, z miejsca, z tego, że staramy się to robić najlepiej, jak potrafimy. Mamy absolutnie cudownych klientów, którzy do nas wracają. To są klienci, którzy, którzy kupują tu u nas większość produktów, o których, mówiąc krótko, sobie zamarzyli. I wydaje mi się, że tu, tutaj chyba jest, jest, jest sukces, czyli fajne miejsce, do którego się wraca, pyszna kawa.
Mhm.
Ludzie to po prostu lubią i, i nawet jak na serwis do nas przyjeżdżają, to lubią tutaj spędzać czas. Więc to jest chyba wynik jak gdyby tego, że, że sprzedajemy dużo, ponieważ mamy absolutnie grono kochanych klientów, którzy, którzy, którzy są z nami już od wielu lat i, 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 i naj, najlepiej, powiem szczerze, tu chyba działa e, tak zwana poczta pantoflowa, czyli, mhm. czyli kolega, koledze, kolega, koledze i opinia, którą sobie wypracowaliśmy, no już dzięki Bogu od dwa tysiące osiemnastego, właściwie dziewiętnastego roku jako Moto-Mio, więc no to już jest, umówmy się, no ale to jest już też w tej chwili e, siedem lat, prawda, więc, więc, więc mając to doświadczenie wcześniejsze, staraliśmy się to robić jak najlepiej.
Opinia po prostu. Z mojej strony również i ze strony Motorlandu Benelli Polska życzymy Ci takich sytuacji wielu, wielu zadowolonych, uśmiechniętych klientów, żeby udało się to miejsce utrzymać w tak miłym klimacie jak do tej pory.
Tak.
Dziękuję serdecznie, zapraszamy do, do Moto-Mio oczywiście. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.